Witam serdecznie. Chciałbym w, na tym odcinku troszeczkę opowiedzieć o przygotowaniach do wyprawy w Bieszczady. Jak wiecie, przygotowujemy razem z Zimą projekt, który nazywa się Projekt Bieszczady. Mówiliśmy, mówiłem na, na poprzednich odcinkach o tym, jak przygotowywać plecak. Dla przypomnienia e, powiem Wam, e, jaka jest filozofia pakowania takiego plecaka. Przygotowujemy się zadaniami. Pierwsza podstawowa rzecz, od której zaczynamy, to musimy wiedzieć, ile dni będzie trwała wyprawa i co e, nas tam spotka. Jeśli wiemy, że będziemy spali w terenie, wiadomo, że inaczej będę przygotowywał odpoczynek. Wiadomo, że jeśli będę wiedział, że po drodze nie mam możliwości doposażenia się na przykład w jedzenie, tyle muszę mieć prowiantu. Tego e, nikt nam nie doniesie. E, kolejna rzecz, to musimy sobie zapewnić nawigację w tym terenie, którego nie znamy, e, jakąś odzież na zmianę i e, pomoc medyczną, czyli jakąś apteczkę, która nam zapewni, e, zabezpieczy nas na tym, na tej trasie. Ale to tyle, jeśli chodzi e, odnośnie przypomnienia, w jaki sposób przygotowywać się na taką wyprawę. Czyli musimy przeanalizować dokładnie i stworzyć sobie taką checklistę i na podstawie tej, tej checklisty pakujemy się na wyprawę. Ogólnie w naszych projektach będziemy dążyli do tego, żeby zminimalizować ten pakunek. Żebyśmy w kolejnych edycjach mogli występować z jak najmniejszą ilością sprzętu. Sprzęt, czyli bushcraft. Radzenie sobie w warunkach bez takiego wyposażenia, wchodzimy bardziej w survival. Możecie się też o tym dowiedzieć więcej z moich odcinków na moim kanale. Natomiast o czym dzisiaj chciałbym powiedzieć? Przede wszystkim skupię się na jednym z ważnych elementów topografii, czyli pomiarze odległości. Są różne sposoby pomiaru odległości. Możemy mierzyć za pomocą zegarka, możemy mierzyć za pomocą parokroków. Dlaczego parokroków? No, liczymy kroki na przykład na lewą nogę. Wiemy, że odległość naszego kroku to jest mniej więcej od osiemdziesięciu do stu dwudziestu centymetrów i tak możemy skutecznie dokonywać pomiaru odległości. Oczywiście każdą, każdy pomiar notujemy. Mamy notatnik, dochodzimy do punktu charakterystycznego, dokonujemy tego pomiaru. Kolejna rzecz, za, za pomocą pomiaru czasu. Wiemy, że w takich warunkach, kiedy nie znamy terenu, Prędkość poruszania będzie od trzech do pięciu kilometrów na godzinę. Jeśli kontrolujemy czas, jesteśmy w stanie zmierzyć dany odcinek. Natomiast problemy pojawiają się, kiedy zaczyna być ciemno, bo jednak my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że oceniamy czas za pomocą odległości. Jesteśmy wzrokowcami. O, widzę na przykład tamto drzewo, wiem, że tam jest około dwieście metrów, będę szedł jedną minutę. Na przykład, tak? Natomiast problem pojawia się wtedy, kiedy zaczyna być ciemno. Z czego to wynika? Myślę, że przede wszystkim wynika to z tego, że jesteśmy zdezorientowani, gdzie jesteśmy. To jest podstawa. Dlatego na takie wyprawy nocne, jeśli terenu nie znamy, warto mieć na przykład mapę, kompas. Za pomocą w zasadzie każdej mapy możemy określić miejsce, w którym jesteśmy. Analizując dokładność mapy i odległości ze skali, które są na każdej dobrej mapie, możemy określić dystans, jaki pokonaliśmy. Doświadczenie tej nocy. Mam ludzi, których przygotowuję do tego programu. Było zadanie na pokonanie pewnej odległości. Praktycznie doszli do mnie na wyznaczonym odcinku i pogubili się, dlatego że nie potrafili zorientować się z mapą. To się zdarza, dlatego przygotowanie się pod kątem pracy w terenie, pracy z mapą jest dosyć istotne. To tyle na dzisiaj. Zachęcam do oglądania kanałów Andrzej Nowak Projekt Ranger, Winter Szkolenia i Bezpieczeństwo Osobiste Damian Laszczuk. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia wkrótce.